Jeśliśmy kosili te 22-3 godziny, no to w sumie godzina wyszła wymieniania nożyków. Wleciała. No ale uzyskaliśmy wtedy 140 bodajże 5 czy 7 hektarów w ciągu właśnie, bo ciągnik tutaj ma komputer, wszystko w ciągu 21 godzin koszenia żeśmy 147 hektarów skosili. Non stop chodziły te kosiarki, jedynie wymienialiśmy nożyki chwilowo, jak było potrzeba. Nożyki mniej więcej się wymieniało tam co 3 godziny, 4, zależy jak było potrzeba. No tutaj w tych dyskowych jest naprawdę fajnie, że te nożyki starczają na dużo dłużej, bo ta listwa pod spodem, można powiedzieć, tak jakby chroni te nożyki, bo one bezpośrednio nisko nie dotykają powierzchni. Tak jak w bębnowych się kręci pod spodem ten ślizg, to on po prostu kręci i dotyka tych nożyków i one pewnie dlatego one się szybciej zjeżdżają i się robią po prostu okrągłe. A tu w tych dyskowych jest inaczej. Także no jest oszczędzenie nożyków i jakość cięcia jest też inna i odrost trawy po dyskowych. No jak można zobaczyć, jest tutaj mamy taką łąkę, trawę mamy niższą, zieloną i mamy bardziej gdzie suchą, taką bardziej mechlatą, gdzie można nią, mechlatą już ciężko się kosi, bo to wtedy ona potrzebuje bardziej, można tak powiedzieć, obrotów, żeby te nożyki się bardziej kręciły, bo wtedy no, zostanie niedokoszone. No jak tutaj widać, bardzo ładnie ta maszyna robi. Co tu więcej chcieć od tych maszyn? No myślę, że też, żeby tylko chcieć, żeby jak najdłużej chodziły. Jak mówiłem, 8 lat już jeździmy. Bez jakiejś większej awarii, bez w ogóle jakiejś awarii, oprócz tego dysku, co tam kamień uszkodził. Będą chodzić tak długo, będziemy nimi jeździć, aż po prostu będzie to możliwe. Czyli jak to mówię, aż do zużycia całkowicie tych maszyn. A tych hektarów trochę jest, no bo jak mówiłem, 300, ponad 30, 340 na jeden pokos, razy 2 to jest 300, 600, 700 razy jeszcze nieraz trzeci pokos, to jest prawie pod 800 hektarów rocznie, razy 8, no to się trochę hektarów skosiły. To myślę, że jako polska firma i która daje 2 lata gwarancji, też by nie dawała 2 lata gwarancji, gdyby nie była pewna tych maszyn co do jakości.
Ponieważ no, dać 2 lata gwarancji, jakby była kiepska maszyna, no to raczej by chyba nikt tak nie dał. Między innymi dlatego nas to skusiło, żeby zakupić te Samasz. Ale tak jak mówiłem, będziemy tymi kosiarkami użytkować tak długo, aż możliwe będzie. Co będzie trzeba, jak już naprawdę się zużyje, będziemy wymieniać. A w przyszłości na pewno firmę Samasz odwiedzimy i będziemy patrzeć znowu kolejny zestaw. Trochę dosyć dużo bydła mamy. No to trzeba to skarmiać. Bydło mamy w cyklu zamkniętym tak zwanym. U nas się rodzą, cielą się krowy. Odchowujemy cielaki. Mamy rasę limuzę, bydło. W tej chwili gdzieś mamy około 180 sztuk krów mamek, tych limuzyna. A wszystkich gdzieś będzie ponad 500 sztuk. Gdzieś tak około, bo to się zmienia, bo to jedne coraz się porody są, także w tygodniu nieraz z 10 porodów, różnie to bywa. Także przybywają, ale no taka okolica można powiedzieć, że około ponad 500 sztuk jest gdzieś tam. Oprócz tego jeszcze mamy trzodę chlewną w gospodarstwie, w cyklu zamkniętym. Gdzieś rocznie sprzedajemy 2,5, 2700 tucznika rocznie. Także no jest co robić. Dlatego między innymi taki sprzęt też żeśmy zakupili, no bo jak się ma zwierzęta w domu, każdy wie. Trzeba dopilnować zwierząt i potem no nie ma za dużo czasu, jak się ma zwierzęta, no żeby w tych polu pracować. No a jak się w pole wyjedzie, no to trzeba pracować. To można powiedzieć, no to trzeba, żeby ubywały hektary, nie? No bo jak nie ubywają hektary, no to jest, można powiedzieć, można robić dzień i noc. I tak się tej roboty nie przerobi. Dlatego my postanowiliśmy właśnie, żeśmy tego motyla kupili, bo ta jedna kosiarka więcej, a naprawdę robotę robi. Dużo szybszą i sprawniejszą. No i wykorzystuje ciągnik. A co jeszcze do ciągnika? No mamy jeszcze, no teraz akurat będziemy robić tutaj siano, a ten duży ciągnik, bo mamy jeszcze taki Deutza 300 konnego, no to akurat uprawia tam agregatem dużym. Ścierniska jeszcze kończymy, bo te żniwa się przeciągły.
Ale jakby mieliśmy pierwszy pokos, zrobiliśmy siano kiszonkę, to kosiarki były do tego dużego zaczepione. Także wtedy naprawdę tam jest moc. Tam już nawet te kosiarki nie potrzebują tej mocy. Tylko że było w sensie wykorzystanie ciągników, że ten ciągnik, co teraz mamy przy kosiarkach, on pracował z prasą Deutz-Fahr Valley Master 590. I żeby ta praca szła sprawnie, jak to mówią, robota, to tamten ciągnik kosił. Potem jeszcze mamy Deutza TTV 410. Ma około 130 koni. No te modele tam on dokładnie mają 100, od 112 czy 115 do 130. On już trochę tam jest podkręcony, ale to jest czwórka. No to on znowu pracuje z przetrząsarką i ze zgrabiarką. Także jak nam ten duży X, ten 300 konny TTV, Deutz raczej X, nam przy kosiarkach kosił, to ten mniejszy TTV 410, ten 130 konny, z przetrząsarką jeździł. I też mamy przetrząsarkę, co bierze 3 pokosy, czyli tak jak ten tutaj motyl, czyli za mną można powiedzieć jeździł i przetrząsał. A jak było potrzeba na kiszonkę, to od razu zgrabiał Z2 zgrabiarką z firmy Samasz też, że zaraz ta robota szła od razu, że te trzy pokosy były jednocześnie, tak jak i koszone, to były zgrabiane, albo w zależności jak było potrzeba, były roztrząsane przetrząsarką, a potem następny dzień zgrabiane. Bo jak to mówią, każdy, kto chce zrobić dobrą jakość kiszonki, siano kiszonki, to powinno się robić to w pogodzie tak jak siano. A jeszcze najlepiej pierwszy raz jak się ma dużo, dużo towaru, czyli dużą trawę, dobrze ją przetrząsnąć. Ona się wtedy równomiernie podsuszy i wtedy dopiero ją zgrabiać. I wtedy, jak to można powiedzieć, efekt mamy tego cięcia prasą Valley Master 590, efekt cięcia nożami. Bo jeśli wiedząc, że jeśli tego nie przetrząśniemy po kosiarce, mówimy o kosiarce, jeśli nie ma żadnych spulchniaczy z tyłu, to wtedy ten pokos leży albo w jedną stronę ułożony, albo w drugą. I teraz jak się trafi, będziemy jechać to po zgrabieniu zgrabiarką, będziemy jechać w takim pokosie, no to połowę będzie przecięte, jak się wstawi w poprzek noży, a połowę nie będzie przecięcie, czyli tego cięcia nie będzie, żądanego cięcia. A jeśli się przetrząśnie, i my tak robimy, wszystko przetrząsamy, a później to zgrabiamy i wtedy musi ciągnik przetrząsać, na drugi dzień zgrabiać, albo jak jest naprawdę mocna pogoda, czyli temperatura 30 ponad, to nawet w ten sam dzień wieczorem idzie zgrabiać, żeby to za mocno nie przeschło. No a ten tu ciągnik, co teraz jeździmy, czyli TTV 620, to wtedy pracuje z tą prasą Valleymaster 590. No jeszcze mam w swojej takiej wymyślonej produkcji własno tam dołączony, mamy zakiszacz, wykorzystuję przy tym ciągniku przedni WOM i tuz. Co znowu można powiedzieć, że ten ciągnik ma jakieś wykorzystanie. Nie dość, że do kosiarki, to jeszcze mam z przodu wykorzystany do zakiszacza. Czyli mam opryskiwacz i mam napędzany wałkiem od przedniego WOM-u, a z tyłu ciągnę prasę. Ten zakiszacz jest podany bezpośrednio na pokos, czyli luz zrobiony z grabiarką i wtedy jest presa to nożami to docina i beluje, i wtedy bele robimy 1,30 m, bo nam takie pasują na przyczepę, no i wykorzystanie folii, bo trochę większe to można powiedzieć ta folia załapie. A no, z tego względu trochę większe robimy, bo 1,20 m to by było jeszcze więcej tych wylotów. A nam trochę też zależy na czasie, żeby to zwieść szybko i ten.